Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Ostatnio sporo rozmawialiśmy o różnego rodzaju eksperymentach. Zarówno takich, które warto wdrożyć w swoim świecie, żeby żyło nam się po prostu lepiej, ale też o takich, które warto wdrożyć w swojej relacji, żeby mogła ona być głębsza, cenniejsza, przyjemniejsza. Dzisiaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że wprowadzanie zmian, robienie eksperymentów to nie tylko dodawanie różnych działań, czasem polega to na tym, żeby pewne sytuacje, pewne działania wyeliminować. I dzisiaj właśnie pomyślimy o tym, co należałoby wykreślić, żeby żyło nam się lepiej. Ponadto bogactwo oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem. Więcej o mnie na stronie brejwo.pl, a to jest 110. odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Co usunąć lub ograniczyć.
To cóż warto byłoby przestać robić? Oczywiście lista takich działań może być bardzo, bardzo długa i teraz pozwolę sobie też zwrócić uwagę na kilka takich, myślę, że bardzo często się pojawiających. Oczywiście liczę, że nie wszystkie one będą Was dotyczyły, że z częścią radzicie sobie doskonale, ale pamiętajcie o tym, że to jest taka dość przykładowa lista i tak naprawdę to, co jest najważniejsze, to to, żebyście spróbowali się zatrzymać na chwilę w pędzie swojego życia i żebyście spróbowali przyjrzeć się swojemu grafikowi, temu, co powoduje u Was silne emocje. Jak to zrobicie, to spróbujcie pomyśleć, z czego być może dobrze byłoby zrezygnować, żeby sprawdzić, czy wyeliminowanie jakiegoś zachowania, jakiejś aktywności nie spowoduje przypadkiem, że będzie Wam po prostu w życiu lepiej. W drugim rozdziale podpowiem oczywiście kilka pomysłów, jak zmiany można byłoby w miarę wygodnie wprowadzić. Jak podejrzewam, każdy z Was ma jakieś takie rzeczy, które próbuje wyeliminować od dłuższego czasu. Pytanie, czy to na nich należałoby się skupić, czy może poszukać jeszcze czegoś innego. Oczywiście pewnie lista rzeczy do wycięcia mogłaby mieć ze 100 pozycji albo i więcej. I w ogóle ważna rzecz, że to, co dla jednej osoby może być niezbędne do wycięcia, żeby lepiej funkcjonować, albo przynajmniej warto byłoby rozważyć, żeby no właśnie jakąś aktywność czy sposób funkcjonowania albo wyeliminować całkiem, albo, bo to jest też ważne, nie zawsze chodzi nam tutaj o to, żeby działać tak zero-jedynkowo. Czasem chodzi o to, żeby pewne sytuacje po prostu ograniczyć, żeby nie zdarzały się tak często, ale oczywiście może być tak, że to, co dla jednej osoby jest problemem, dla drugiej zupełnie takim problemem nie musi być. Może nawet część osób uzna, że im to sprzyja, więc to, co jest najważniejsze, to to, żebyście dali sobie przestrzeń do skupienia się na sobie, na swoich potrzebach. I jak mówimy o potrzebach, to możemy zacząć od pierwszej rzeczy, co do której warto byłoby ją dość stanowczo, myślę, ograniczyć, a to jest Aspekt dotyczący snu. Kwestia snu oczywiście często pojawia się w naszym podcaście. Nie ma w tym nic dziwnego, bo odpowiednia ilość dobrego jakościowo snu ma ogromny wpływ na nasze funkcjonowanie i zdrowie, także pod względem psychicznym. Tylko czemu mówimy o śnie? Przecież teraz jesteśmy na etapie ograniczania różnych rzeczy, usuwania, więc co mamy? Wyeliminować sen? No jasne, że nie. Ale warto zwrócić uwagę, czy przypadkiem, po pierwsze, w kontekście czasu trwania snu, nie przedłużacie momentu pójścia spać. Czy nie jest tak, że chcecie, żeby ten dzień się jeszcze nie kończył, bo rano na przykład trzeba iść do pracy, mierzyć się z trudnymi wydarzeniami, więc ach, to jeszcze jeden odcinek serialu, a to jeszcze coś poskroluję. Jeżeli tak bywa, no to warto się temu przyjrzeć i spróbować to zdecydowanie ograniczyć, bo w gruncie rzeczy nie poprawiacie w ten sposób za bardzo swojego dobrostanu, a dość mocno zwiększacie poczucie zmęczenia i ogólnie możecie sobie w ten sposób dość skutecznie obniżyć nastrój. W kwestii snu również pewne ograniczenia są istotne. Na przykład kwestia drzemek. Jak często zdarza Wam się rano, kiedy macie wstać, włączyć drzemkę? Jeżeli raz i trwa to powiedzmy do 10 minut, okej, pewnie pozwala Wam to się w miarę spokojnie obudzić. Jednak jeżeli notorycznie zdarza Wam się, że nastawiacie budzik na jakąś godzinę i ten zegarek później przestawiacie 10 minut, 10 minut i tak dalej, i tak dalej, no to już warto byłoby się temu przyjrzeć, tak? Z czego to wynika? Czy z tego, że tak naprawdę trochę się oszukujecie i próbujecie wstawać, tak jak sugerują niektóre pomysły, które zdecydowanie nie służą wielu osobom, typu wstawać o 5 rano, tak? I później wszystko, co osiągacie, to to, że od 5 do 8 przesuwacie budzik i jesteście po prostu zmęczeni, bo nie możecie w tym czasie zasnąć. Jeżeli tak się zdarza, no to warto to wyeliminować, ustalić może jakąś bardziej realną godzinę wstawania, albo przyjrzeć się, skąd te problemy ze snem, czy nie wynika to też z tego, że po prostu chodzicie zbyt późno spać, albo w jakiś inny sposób nie dbacie o swoją higienę snu, więc warto się temu przyjrzeć i sprawdźcie, jak to u was wygląda. Ale też, jeżeli macie zwyczaj robienia drzemek w ciągu dnia, okej, to jest bardzo fajny pomysł, ale zwróćcie uwagę, żeby może nie tyle je wyeliminować całkowicie, chyba że robicie je zbyt późno, ale żeby ich za bardzo nie przedłużać. Jeżeli macie zwyczaj robienia sobie dwugodzinnej drzemki w ciągu dnia, to spróbujcie to ograniczyć, nie całkiem wyeliminować, ale spróbujcie się wyrobić w drzemce trwającej 20-30 minut. Pozwoli wam to się zregenerować, a jednocześnie nie spowoduje, że będziecie tacy ospali i mówiąc kolokwialnie nie do życia przez kolejne 2 czy 3 godziny. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, co byłoby cenne do wyeliminowania? Bardzo często, to jest oczywiście taka klasyka, do wyeliminowania jest sporo nieskutecznych sposobów regulowania emocji. Oczywiście każdy doświadcza trudnych emocji, no i każdy stara się sobie z tymi emocjami w jakiś sposób radzić. Natomiast niestety jest całkiem spora grupa sposobów na wyregulowanie swoich emocji, na obniżenie negatywnych emocji, które de facto nawet jeżeli dają chwilową ulgę, to koniec końców potrafią dawać zupełnie odwrotne, negatywne efekty albo generować jeszcze więcej problemów. No i tutaj oczywiście takie podstawowe sposoby regulowania emocji, które są bardzo kiepskim pomysłem, to alkohol, papierosy. Ale oczywiście to nie wszystko, bo warto zwrócić uwagę, czy w ramach regulowania emocji na przykład nie zajadacie tych emocji. I tutaj szczególnie warto zwrócić uwagę na to, ile cukru pojawia się w waszym świecie, tak? Czy nie macie takiego zwyczaju, że no jeżeli czujecie się zestresowani, czujecie się smutni, no to może jakaś czekoladka na pocieszenie. Okej, pewnie jak zrobicie tak raz na jakiś czas, to wielkiego problemu nie będzie. Natomiast jeżeli staje się to wasz standard, to w dłuższej perspektywie osiągniecie raczej odwrotne efekty od tych, które byście chcieli sobie zafundować. Podobnym pomysłem, który nie jest zbyt skutecznym sposobem regulowania emocji, jeżeli jest w nadmiarze, to jest po prostu kupowanie zbyt dużej ilości rzeczy. Zwróćcie uwagę, czy jeżeli robicie zakupy, to kupujecie rzeczy, które są dla was w jakiś sposób istotne, potrzebne, czy raczej kupujecie rzeczy przede wszystkim dlatego, że macie zły nastrój i chcecie w ten sposób sobie ten nastrój poprawić. Znów chwilowo osiągniecie poprawę, w dłuższej perspektywie prawdopodobnie frustrację, że wydaliście dużo pieniędzy, macie rzeczy, które już nie wiadomo gdzie przechowywać i takie, które właściwie zbyt długo was nie cieszą. Warto się przyjrzeć, ja wiem, że to jest trudne do rozdzielenia i czasem każdy może się pogubić, ale warto zwrócić uwagę, czy kolejna rzecz to tak naprawdę jest coś, co wnosi jakąś realną wartość w wasz świat, czy raczej efekt reklam, promocji i wpajania wam, że dana rzecz jest wam niezbędna do życia i spowoduje, że to życie stanie się lepsze. Pewnie są takie rzeczy, ale zwróćcie uwagę, czy jednak nie za często zdarzają wam się sytuacje, w których chcecie poprawić sobie nastrój tymi zakupami, a jednocześnie tak się nie dzieje. Jeżeli chodzi o regulowanie emocji, tu już nie będziemy zbyt wiele mówić, bo to jest temat, który się często pojawia, no ale korzystanie z telefonu, z mediów społecznościowych, scrollowanie, to wszystko ma dawać chwilową ulgę, odcięcie się od świata, no ale w praktyce będzie nam nastrój pogarszało. Pewnie, jeżeli poświęcicie na to chwilę, to nie będzie wielki problem, ale jeżeli zaczyna zjadać wam to całe popołudnia, całe wieczory, no to warto byłoby to wyeliminować, przynajmniej w dużej mierze, i zobaczyć, jak to jest mieć taką przestrzeń w swoim świecie. Swoją drogą, to jest dobry moment na ciekawostkę.
Ciekawostka.
Badanie opublikowane w 2017 roku wykazało, że sama obecność smartfona w zasięgu wzroku zabiera nam zasoby poznawcze, przez co mamy ich mniej, na przykład na pracę w pełnej koncentracji. Lepsze wyniki osiągały osoby, które miały swój telefon schowany, na przykład w kieszeni. Jeszcze lepiej wypadały takie, których telefon był w zupełnie innym pomieszczeniu.
Wow, ale ciekawostka.
Co jeszcze można byłoby wyeliminować z rzeczy trudnych do wyeliminowania, to szeroko rozumianą autokrytykę. To znaczy, jak często nadmiernie siebie krytykujecie. W efekcie zaczynacie mieć takie przekonanie, że nie jesteście w stanie w życiu nic osiągnąć, że wszystko stoi wam na przeszkodzie, że właściwie cały świat utrudnia wam osiąganie jakichś celów. Oczywiście istnieje pewne prawdopodobieństwo, że tak jest. Pewnie, że świat nie jest łatwy zazwyczaj i w związku z tym trzeba mierzyć się z dużą ilością problemów, ale jedno to jest wkalkulować, że okej, jeżeli chcę sobie w życiu poradzić, chcę się rozwijać, to muszę się mierzyć z dużą ilością wyzwań i jakoś sobie z nimi radzić, a czym innym potraktować, że jeżeli pojawia się problem, to znaczy, że powinienem odpuścić i właściwie to znaczy też, że jestem beznadziejny. Więc zwróćcie uwagę, czy nie krytykujecie się za bardzo. Jeżeli wyciągacie wnioski ze swoich błędów, super, ale jeżeli w efekcie takiej autokrytyki zamiast motywacji do poprawy sytuacji czujecie się zdołowani i nic już wam się nie chce, to może warto się temu przyjrzeć. Podobnie też warto się przyjrzeć temu, czy nie krytykujecie oczywiście za bardzo innych ludzi, bo jak już wiecie pewnie z innych odcinków naszego podcastu, to często daje dokładnie odwrotny efekt, zarówno jeżeli chodzi o relacje, ale też motywację do zmian innych osób. I tutaj jak mówimy o tej autokrytyce, no to ona bardzo często idzie w parze z perfekcjonizmem i nadmiernymi porównaniami. Więc to jest też taka rzecz, którą warto mimo wszystko starać się wyeliminować. Jasne, zmierzanie do tego, żeby być w czymś świetnym specjalistą, żeby robić coś tak dobrze, jak to możliwe, jest super. Ale jeżeli chcecie być perfekcyjni we wszystkim, to raczej się nie uda. Przede wszystkim spróbujcie się znów zastanowić, czy to zmierzanie do perfekcjonizmu to jest taki rodzaj, który zachęca was do tego, żeby starać się bardziej, czy taki perfekcjonizm, który właśnie odpala wam później porównania do innych ludzi i to zawsze do tych, którzy radzą sobie lepiej, w efekcie czego znów dochodzicie do wniosku, że jesteście słabi, beznadziejni, właściwie nie warto się starać. Jeżeli tak, warto nad tym popracować. W ogóle jeżeli chodzi o staranie, to taką rzeczą, takim elementem nastawienia, nad którym warto popracować, czy nie jesteście nastawieni, bo niestety często się to zdarza, za bardzo na szybkie efekty, szybkie bogactwo i założenie, że wiele rzeczy daje się osiągnąć bez wysiłku. Oczywiście często możemy przeczytać takie historie, zobaczyć jakieś hasła w internecie. W praktyce jednak rzadko się to zdarza i raczej należy się nastawić na to, że jeżeli chcecie osiągnąć coś w dowolnej dziedzinie, no to trzeba będzie się nieźle wysilić. Oczywiście są wyjątki.
Niektóre osoby trafiają niezły moment albo mają takie wsparcie, że osiągnięcie pewnych efektów przychodzi im dużo, dużo łatwiej. Jak będziecie w takiej sytuacji, to świetnie, ale raczej lepiej jest się nastawić na to, że trzeba się będzie narobić, nastawić się na to, że niektóre działania wymagają czasu i nie unikać wysiłku, który jest niezbędny, a jak przypadkiem się okaże, że osiągnęliście sukces o wiele szybciej niż myśleliście, to będzie miłe zaskoczenie i to jest o wiele lepsze podejście niż założenie, ok, to teraz muszę szukać sposobu, który pozwoli mi zarobić $1 000 000 w jeden dzień, dopóki go nie znajdę, no to stoję w miejscu. Bo w ten sposób możecie być w zawieszeniu przez bardzo, bardzo długi czas. Oczywiście dodajmy, szukanie idealnego pomysłu na, nie wiem, szybkie efekty, szybkie zmiany, czy to odnośnie formy fizycznej, czy to sposobu uczenia się, czy to majątku, o ile są godne raczej wyeliminowania, to nie zmienia faktu, że pracując ciężko, oczywiście warto jest analizować swoje postępy i szukać sposobów na zoptymalizowanie, tak? Nie chodzi o to, żeby oczywiście wkładać mnóstwo wysiłku w działania, które są bezcelowe. Co jeszcze? Na co jeszcze chciałbym zwrócić Waszą uwagę? No taką rzecz, która niestety obecnie jest bardzo, bardzo częsta. To znaczy zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali nie starać się być na bieżąco z nadmiarem informacji, bo w świecie, kiedy są setki portali informacyjnych, które generują dziesiątki wiadomości, do tego jeszcze pełno kanałów na YouTubie i podcastów i różnych treści, no to chęć tego, żeby być w miarę na bieżąco z informacjami albo z treściami na jakiś temat, oczywiście brzmi kusząco, bo są one łatwo dostępne, no ale jednocześnie jest ich tak dużo, że praktycznie jest to niemożliwe, żeby być ze wszystkim na bieżąco, więc warto no tak trochę poselekcjonować treści, które chcecie przyswajać i zastanowić się, jak dużo ich potrzebujecie, czy nie byłoby dobrze przez jakiś czas chociaż część tych treści ograniczyć i zobaczyć, czy faktycznie to jest taka duża strata, że nie poświęcacie czasu na nawet słuchanie 30 podcastów. Wiem, że to trochę dziwne, że w podcaście mówię, że nie zawsze warto słuchać podcasty, ale taka jest prawda, że celem słuchania nawet treści takich chociażby jak mój podcast jest to, żeby zdobyć jakąś wiedzę, która pozwoli wam trochę lepiej funkcjonować. Jeżeli dostajecie taki efekt, to super, ale jeżeli informacji zaczynacie mieć za dużo, no to czasem warto zrobić sobie chwilę przerwy i zobaczyć, jak się będziecie z tym czuli, czy to będzie dla was bardzo duża strata, czy może nie. Więc zobaczcie, ile tych treści konsumujecie i jeżeli na początku okaże się, że to jest sporo stresu i ten brak informacji, to się nie martwcie, później będzie trochę lepiej. Przejdźmy teraz do rozdziału drugiego, zastanówmy się, jak poograniczać pewne rzeczy.
Rozdział drugi. Jak to zrobić?
Tutaj pewnie nie będzie jakichś wielkich zaskoczeń. Po pierwsze, jak zawsze, jeżeli chcecie wyciąć coś ze swojego świata, nie przesadzajcie z wycinaniem 30 rzeczy naraz. Wybierzcie to, co prawdopodobnie zrobi wam największą różnicę. Poza tym zastanówcie się, jak wyeliminowanie danej aktywności, czy to tych drzemek, czy to nadmiaru treści, czy nadmiernej autokrytyki, jak takie działanie, wyeliminowanie tego by wpłynęło na wasz świat. Co by wam to prawdopodobnie dało. Później spróbujcie zastanowić się, w jakich sytuacjach najczęściej pojawia się wam potrzeba danego działania. Czy to jest właśnie pod wpływem stresu, czy kiedy macie wolny czas, czy kiedy jesteście zmęczeni. Spróbujcie zwrócić na to uwagę, no i przede wszystkim pomyślcie, jak inaczej moglibyście funkcjonować w danej sytuacji, czyli co moglibyście spróbować zrobić w zamian. Rozumiem, że to jest oczywiście trudny punkt i spokojnie, on może wam zająć chwilę, ale nie starajcie się wymyślać tutaj pomysłów w nieskończoność, nie starajcie się być perfekcyjni, po prostu przyjmijcie jakieś założenie, sprawdźcie, jak nie będzie działało, to potestujcie dalej, bo to jest ważne oczywiście, żeby starać się monitorować postępy i sprawdzać, po pierwsze, czy udaje wam się wyeliminowywać to, co chcecie, a po drugie, jeżeli tak, to jakie daje wam to korzyści. Jeżeli wam się uda wyeliminować jedną rzecz, drugą, to patrzcie, co dalej można byłoby usunąć, a z czasem będzie można pomyśleć, co zrobić w zamian, co wrzucić w te miejsce takiego, co byłoby dla was przydatne. Podsumowanie. Zwróćcie uwagę, że jeżeli chcecie poprawić jakość swojego życia, to nie tylko należy dodawać do tego życia różne rzeczy, ale czasem warto też odejmować. Zarówno różnego rodzaju aktywności, ale też trochę sposób myślenia, trochę sposób kontaktowania się z ludźmi. Więc przyjrzyjcie się temu, jak to wygląda u was, zastanówcie się, co wy chcielibyście wyeliminować ze swojego świata. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla was przydatny, a tymczasem już za 2 tygodnie, czyli 1 kwietnia, porozmawiamy o bezpieczeństwie i traumach. Do usłyszenia.